Dziś rozpatrzymy sytuację na rynku kawy. Czy po 4 dniach przeceny surowca zakończyła się aktualnie korekta, która broniona jest na poziomie ostatniego szczytu i to jest strefa 135,60, 137,52. W dniu dzisiejszym pojawił się popyt, jednak dopiero sesja amerykańska rozstrzygnie, tam są największe zmienności, rozstrzygnie sesja amerykańska, czy na giełdzie chicagowskiej będzie dalej królował popyt. Skąd wzięła się ta pozycja? Po korekcie A, B, C, korekcie pędzącej, formacji Harami potwierdzonej, otwarta pozycja i w tej chwili ciągle jest trzymana. Z punktu widzenia fundamentalnego, patrząc na rynek kawy, mieliśmy w lutym, prawdopodobnie bodajże chyba, lub na początku marca, pierwszy szacunek zbiorów na bieżący sezon. Okazało się, że niskie kawy utrzymujące się przez ostatnie lata sprawiły to, że rolnicy przeszli w kierunku trzciny cukrowej i soi oraz warzyw, rezygnując z uprawy kawy. Pierwszy szacunek wykazał, że arabiki braknie około 30 do 40%. Stąd od marca bardzo silne wzrosty. I w tej chwili według CONAB, to jest agencja, która bada rynki rolne w Australii, nie w Australii, tylko w Brazylii, początek maja ekipy wyruszyły na drugi szacunek ilości zbiorów i jakości i raport zostanie opublikowany 25 maja i pod ten raport może być już grane. Sytuacja na wykresie dziennym wygląda tak, a nie inaczej, czyli ostatni szczyt, który był oporem, po rozbiciu stał się wsparciem. Po 4 tygodniach wzrostu, jesteśmy na wykresie tygodniowym, po 4 tygodniach wzrostu mieliśmy realizację zysku z miesięcznego interwału oraz te 4 dni sprowadziły właśnie do tego poziomu, który może zamienić się w wsparcie po rozbiciu oporu. Kolejne, jeżeli miałyby się pogłębić spadki, to będzie test szczytów, tych dwóch szczytów rozbijanych jedną świecą i to jest poziom 131 centów za funt kawy. Patrząc jeszcze z punktu widzenia bardzo wysokich interwałów, czyli po miesięcznej przecenie i utrzymaniu wsparcia, widać tu, jak to wsparcie 118,90 jest bardzo ważne. Zamknęliśmy się powyżej, rysując formację Tasuki. No i po tych 4 dniach korekty pchamy się na wyższe poziomy. Z punktu widzenia dziennego i tygodniowego ten szczyt wybił nam poziomy z marca, z kwietnia oraz z sierpnia 2017 roku. Jeżeli ten kierunek miałby być pokazany, to kolejny miesiąc wzrostowy, aktualny miesiąc, powinien doprowadzić do testu poziomu 149,63, czyli szczytu jako koniec korekty w tym długim spadku oraz wyjściem na poziomy 173,88. Tutaj inwestorów może napędzać ciągle strona podażowa. Może się okazać, że po tym drugim szacunku, który zostanie opublikowany 25 maja, będziemy mieli do czynienia z sytuacją, że faktycznie potwierdzą się te dane, że około 30-40% kawy braknie na rynku, a kanały, które do tej pory były blokowane w pandemii, czyli restauracje, po otwieraniu się ten kanał się mocno otworzy i popyt na kawę znacznie może przewyższać podaż, a zbiory, zimowe zbiory w Azji okazały się niższe o 16%, czyli niejako podwójne uderzenie w rosnący popyt przy spadku podaży. Z punktu widzenia miesięcznego taką sytuację mieliśmy dokładnie w roku 2013-2014 na przełomie, gdzie rynek kawy wystrzelił właśnie z bieżących poziomów w stronę aż 200 centów za funt kawy. Czy sytuacja się powtórzy? Oby. Bardzo bym chciał, dlatego byłoby to dla mnie dość sympatyczne. <laughs> Z tym, że z dość ciasnym stop lossem poniżej tej strefy i poniżej dołka na 135,60 oraz z wykresu dziennego ciut niżej, zaraz wrócimy do wykresu dziennego, tutaj utrzymanie popytu daje szansę na dołączenie się do tego trendu póki co wzrostowego. Dlaczego? Bo ostatni dołek Ostatni szczyt przed dołkiem, który był tutaj, został wybity. No i na razie rynek podpierany jest cały czas ruchem wzrostowym. Patrząc na to, co mówi nam MACD, na wykresie miesięcznym w listopadzie ubiegłego roku wychodziliśmy już powyżej zera i ciągle tutaj w długim terminie jest presja na wzrost cen kawy. Patrząc na niższe interwały, na wykresie tygodniowym właśnie od tego dołka mamy cały czas i po tej takiej króciutkiej korekcie znowuż sygnał kup, zarówno potwierdzony przez wzrost słupków na histogramie. Także szansa odjazdu w stronę tych wysokich poziomów z 2017 roku ze stycznia oraz z listopada 2016 roku ciągle istnieje. Wracając do wykresu dziennego, ta korekta prawdopodobnie się zakończyła. Mamy odwróconego wisielca, który w dniu dzisiejszym jest potwierdzony. Jak zareaguje giełda chicagowska? Jeżeli ten sentyment się utrzyma, powinniśmy dalej pchać się na północ. Jeżeli spadki, w stronę ostatniego szczytu, to jest poziom 132 centy.